Jesteśmy w Nowym Miasteczku po meczu pucharowym Lechii z M K S-em Nowe Miasteczko. Trenerze, to nie był łatwy mecz. Drużynie nie poszło tak, jak chyba planowaliście.
Planowaliśmy przyjechać do Nowego Miasteczka na puchar i ten mecz wygrać. Udało się zwyciężyć dwa zero i to był plan, który sobie założyliśmy na ten środowy mecz. Mamy yy, tak naprawdę w głowie od niedzieli sobotniej, sobotni pojedynek z Wartą Gorzów. Tutaj chcieliśmy odbyć taką mocniejszą jednostkę treningową. Yy, I udało się, awansowaliśmy do następnej rundy i już bym daleko idących wniosków po tym meczu nie wyciągał, bo, bo taka jest gdzieś tam nasza, jest kolej rzeczy po prostu.
Mimo wszystko trochę jednak zabrakło tej skuteczności, tak mi się wydaje, bo przeważaliście na murawie, ale wykończenia chyba brakowało.
Zgadza się, już gdzieś tam jak mecz się otworzył, to mieliśmy swoje sytuacje bramkowe, które powinniśmy strzelić, bo, bo powinniśmy od siebie po prostu więcej wymagać, ale yy, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie przywiązujemy do tego jakiejś yy, yy, wielkiej uwagi. Udało się, mamy teraz sobotę mecz i musimy nad tym teraz popracować, nad tą finalizacją. To jest nasz wniosek po tym meczu, że mamy sytuację i z meczu, na meczu z Wartą może być tak, że możemy mieć mniej tych sytuacji, ale to trzeba już będzie wykorzystać. Nad tym musimy teraz się skupić, popracować i, i tak będzie gdzieś tam już nasze przygotowania do sobotniego meczu wyglądały.
Właśnie, a propos meczu z Wartą, to spotkanie z pewnością będzie trudniejsze niż tutaj. Co, co możesz powiedzieć o tym przeciwniku?
Yy... To jest zupełnie inny zespół Warty Gorzów, jak graliśmy z nimi na przykład w finale Pucharu Polski, gdzie wygraliśmy trzy zero, tam zmienił się trener. Mają troszkę inną filozofię grania. Chcą grać w piłkę, fajny, fajny zespół i te nowe nabytki, które mieli, tych czternastu nowych zawodników, to one w końcu, oni musieli w końcu zaprocentować, że, że zacznie ten, ten mechanizm powoli działać, ale tak naprawdę tak jak zawsze powtarzamy, my też skupiamy się na tym, na czym my chcemy grać, musimy to poprawić i jak my będziemy grali dobrze, to tak naprawdę czy Warta, czy inny przeciwnik będzie grał, grał w swoim jakimś stylu, ale jak my zagramy dobrze, to jestem przekonany, bo taki potencjał mamy, że wygramy po prostu ten i następne mecze. I, no i tyle mogę dziś powiedzieć o, o Warcie.
W sobotę gramy mecz i fajnie jakby kibice dopisali, bo gdzieś tam wiemy, jak to, to, to pomaga po prostu. Byliśmy teraz na ruchu, kibice są, są za drużyną i fajnie jakby kiedyś tak się w Zielonej Górze urodziło, że, że byłaby po prostu gdzieś ta moda, że sobota idziemy na Lechię, później coś innego robimy i, i małymi kroczkami trzeba zacząć i, zacząć i tak powoli to wszystko budować.
Właśnie, mógłbyś zaprosić kibiców na ten mecz tak bezpośrednio?
No i zaprosiłem. Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić w imieniu swoim, trenerów i zawodników na sobotnie spotkanie z Wartą Gorzów. I tyle. Nie będę obiecywał, że na pewno coś się wydarzy. Chcemy udowodnić to na boisku i, i zapraszam wszystkich kibiców na mecz na ulicę Sulechowską trzydzieści siedem. Ma być dobrze podobno i przed, i po meczu.
Sobota, godzina szesnasta, zapraszamy.
Tak jest.